Tuż przed świętem Niepodległości we wtorek dziewiątego listopada bieżącego roku sala widowiskowa Oświęcimskiego Centrum Kultury wypełniła się młodzieżą.
Spotykamy się dziś na Gali Niepodległa, przygotowanej przez Młodzieżowy Dom Kultury, a którą organizuje Zarząd Powiatu w Oświęcimiu.
Data jedenastego listopada jest taką datą umowną. Wiemy, że splot okoliczności, który miał miejsce wcześniej, doprowadził do tego, że można było w końcu proklamować niepodległą Rzeczpospolitą.
Panie generale, oddajcie mi syna.
Warto wspierać postawy patriotyczne, dlatego że młodzież urodzona po osiemdziesiątym dziewiątym roku nie pamięta czasów, w których przyszło między innymi mi się wychowywać. To znaczy my żyliśmy teoretycznie w kraju niepodległym, natomiast nie był on suwerenny. Dopiero po osiemdziesiątym dziewiątym roku.
Gdzieś niedaleko patrol jednego z nas zatrzymał, pijemy jego zdrowie, w więzieniu to mu się przyda.
Ja będąc w szkole podstawowej, a wtedy byłem w siódmej albo w ósmej klasie, przed osiemdziesiątym dziewiątym rokiem nie świętowałem święta jedenastego listopada, było ono zakazane.
On natchniony i młody był, ich nie policzyłby nikt. On im dodawał pieśnią sił, śpiewał, że blisko już świt.
Młodzież dzisiaj y, żyje w czasach y, zupełnej wolności. Nie znają y, tyranii, nie znają wojny na całe szczęście. To jest najdłuższy okres w historii świata bez globalnego konfliktu zbrojnego. Jednak w tej chwili y, największe zagrożenie dla suwerenności w mojej ocenie występuje wewnątrz y, teoretycznie suwerennych państw, gdzie rządy niektórych krajów, zasłaniając się suwerennością, usprawiedliwiają y, różnego rodzaju występy przeciwko własnemu narodowi.
W czasie uroczystości zobaczyliśmy cheerleaderki, grupę, która powstała dzięki współpracy Młodzieżowego Domu Kultury i Szkoły Podstawowej numer dwa w Oświęcimiu.
Zobaczyliśmy również utwory, które zagrali laureaci konkursu pieśni patriotycznej.
Kulkujemy ulotki o tym, że jeszcze żyjemy. Grozi nam za to wyrok dziesięciu lat więzienia.
Zostały wręczone nagrody w konkursach pieśni patriotycznej, ogólnopolskim konkursie fotograficznym i w konkursie na prezentację multimedialną Wolność kocham i rozumiem.
Nagrody wręczyli starosta Andrzej Skrzypiński, burmistrz Brzeszcz Radosław Szot i wiceburmistrz Kęt Marcin Śliwa.
Skroś serc i dusz. Śpiewali więc, klaskali w rytm, jak wystrzał poklask ich brzmiał. I ciążył łańcuch, zwlekał świt. On wciąż śpiewał i grał, wyrwij murom zęby krat, zerwij kajdany, połam bat, a mury runą, runą, runą i pogrzebią stary świat.
Zobaczyliśmy grupę teatralną Młodzieżowego Domu Kultury pod przewodnictwem pani Anny Chodackiej. Scenariusz spektaklu oparty jest na twórczości Krzysztofa Kamila Baczyńskiego, który w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku obchodzi setną rocznicę swoich urodzin, który ogłoszony jest rokiem Krzysztofa Kamila Baczyńskiego.
Teraz na dnie śmierci wyrastam. Ja, syn dziki mego narodu!
Oddzielili cię!
Palcom lub włosom podobne suną drapieżne w mrok. Ogromne nieba suną z warkotem. Ludzie w snach ciężkich, jak w klatkach krzyczą. Usta ściśnięte mamy, twarz wilczą.
Jeno wyjmij mi z tych oczu szkło bolesne, obraz dni, które czaszki białe toczy przez płonące łąki krwi.